Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym w nowym roku filmie na kanale Dzieciaki Testują. Bardzo dawno nie pojawiały się żadne filmy. Jak być może zauważyliście, wspominałam na początku grudnia, że robię sobie dłuższą świąteczną przerwę i ta przerwa właśnie się skończyła. Przyznam, że już nie mogłam się doczekać powrotu do nagrywania. W zeszłym roku całkiem podobnie zaczynaliśmy, bowiem też pojawiły się zestawy LEGO. Były to, o ile dobrze pamiętam, zestawy LEGO Minecraft. Był to pierwszy film w styczniu 2023 i tak trochę dlatego stwierdziłam, że styczeń 2024 również zaczniemy od LEGO, ale będzie to porównanie dwóch zestawów LEGO Star Wars z figurką Boba Fett. Ten zestaw z mechem pewnie kojarzycie, jeżeli bardzo dokładnie oglądacie moje filmy, bowiem on się już pojawił bodajże pod koniec listopada na kanale oraz na blogu była jego recenzja. Dzisiaj chciałam Wam pokazać porównanie tegoż oto mecha z mniejszym zestawem, który nazywa się Starship Microfighter. Zestawy te oczywiście różnią się cenowo i wielkościowo, jak widzicie również w opisie do filmu będą linki do Ceneo, do obu tych zestawów. Możecie sprawdzić, ile one obecnie kosztują. Boba Fett jest troszeczkę inny, ma inne ubranie w tym i w tym zestawie. On tu też miał broń, ale dziewczyny już ją zabrały do zestawów LEGO i nie mogłam jej odnaleźć, ale on tutaj też miał w ręce broń, trzymał broń. W mniejszym zestawie nie ma tej antenki, zobaczcie, ale ma w hełmie dziurki, więc dodatkową antenkę, która była w mechu, możemy wykorzystać do tego mniejszego zestawu ze Starshipem. Mech jest zdecydowanie większy, ma tutaj dużo ruchomych elementów. On też ma broń, bo ten nasz Starship może strzelać tymi elementami, tutaj się naciąga i możemy nimi strzelać w naszych wrogów. Boba może wsiąść tutaj do środka, ale musimy mu odczepić broń. Proszę bardzo, jest we wnętrzu swojego kosmicznego statku, może nim latać. Jest on jedną z ulubionych postaci z sagi Star Wars mojej młodszej córki, dlatego gdy zobaczyłam w Lidlu ten mniejszy zestaw w tym opakowaniu, podczas gdy już w naszym domu był mech, postanowiłam jej go kupić i dostała go jako jeden ze świątecznych prezentów. Tak jak już wspomniałam, na blogu jest recenzja mecha I jest też wpis o tym mniejszym zestawie ze statkiem kosmicznym. W opisie do tego filmu będziecie mieć linki do obu recenzji, więc zajrzyjcie tam koniecznie. I taka moja prośba do wszystkich oglądających na dobry początek roku. Jeżeli chcielibyście kliknąć przycisk subskrybuj i obserwować te moje recenzje, które od ponad 10 lat nagrywam na YouTube, to ja będę Wam niezmiernie wdzięczna. A jeśli macie konto na Instagramie, to zapraszam Was również do obserwowania mojego profilu tam, bowiem pojawiają się tam od czasu do czasu rozdania książkowe, planszówkowe. Myślę, że w tym roku również nie zabraknie fajnych rozdań, więc zaobserwujcie mnie tam również.